Witam serdecznie, moim gościem Bartłomiej Klimczak, Ogropark.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Bartek, przegrywacie dzisiaj z Coco Chanel, kiedy mieliście też swoje sytuacje, swoje szanse, dlaczego one nie zostały wykorzystane? Od tego zaczynamy.
Dlaczego szanse nie zostały wykorzystane, nie wiemy. Brakło skuteczności, brakło też wykończenia, gdzie w pierwszej połowie mieliśmy około może 10 strzałów na bramkę, słupki, poprzeczki, jakieś strzały w kosmos. No brakło, ewidentnie brakło skuteczności, brakło tego wykończenia.
Jak zagrała drużyna Coco Chanel?
Bardzo dobrze zagrali. Mimo wszystko nie mieli zbytnio zmian, też mieli osłabienie w składzie, ale trzeba ich bardzo wysoko ocenić. Grali wysoko pressingiem, grali piłką, wygrał lepszy.
Dzisiaj tak patrzyłem na to spotkanie, dużo ryzykowaliście przesuwaniem się do przodu, ten tył troszkę zostawialiście się. Tak zostawialiście, to tak miało to wyglądać?
Kto nie ryzykuje, szampana nie pije, jak to się mówi. Musieliśmy wszystko rzucić na jedną kartę. Gra z tyłu wygląda tak, jak wygląda, więc jak to mówią, najlepszą obroną jest atak.
Sugerujesz coś, że obrona powinna popracować nad swoją grą?
Ewidentnie powinna obrona popracować nad swoją grą, co więcej, no też brakło po ostatnim meczu Przemka, który rzeczywiście jest nowym nabytkiem, ale jest rzeczywiście filarem, gdzie w pierwszym meczu zadebiutował 2 gole, asysta i rzeczywiście było widać tą jego pewność siebie z tyłu rozegranie piłki.
Walczyłeś, goniłeś, cierpiałeś, bo też to było widać, jak ty dzisiaj nogi, ciało, bo poobijane masakrycznie.
Poobijany masakrycznie, ale rekonwalescencja tydzień rekonwalescencji, miejmy nadzieję, że za tydzień się wyleczymy. No rzeczywiście gdzieś straszny dzisiaj był kontakt, kopanie po kostkach, gdzieś jakieś kontakty takie, może czasem nieczyste, ale to jest futbol, tak? Nie gramy tutaj w szachy, tylko gramy w piłkę.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.